Co zrobić, żeby mężczyznę do siebie przyciągnąć? Takie ciekawe pytanie. Zobaczymy, czy ten rozkład jest twój, w jakich ty jesteś energiach i że ten energia jest twoja. Zobaczymy. Gdzieś jedziesz, gdzieś masz drogę, wyjeżdżasz z mężczyzną może być, albo do mężczyzny, albo planujesz i na to czekasz. Tutaj idzie spotkanie z mężczyzną. Albo ty planujesz, albo myślisz o tym, albo naprawdę już jedziesz. I w takich energiach ty jesteś. I teraz zobaczymy, co trzeba zrobić, żeby przyciągnąć mężczyznę. Tego, którego chcesz, wiadomo. Tak, dobra. Pomyśl teraz tylko o sobie. Nic więcej, tylko o sobie. Co trzeba zrobić, żeby przyciągnąć mężczyznę? Mhm. Tu idzie tak, że mm, gdzieś tam u ciebie idzie, muszą iść zmiany, ale e, u ciebie tu e, musisz też po tej karcie e, pojechać tam, gdzie święte miejsca. Może ty już i na to przygotowujesz się, gdzieś tam myślała, że iść. To może być i kościół, to może być gdzieś pojechać, gdzie każdy wie, gdzie to można pójść. I tutaj każdy idzie w chłodnych energiach. Ot ja widzę, że ty w energiach takich, że gdzieś jedziesz do mężczyzny albo chcesz pojechać do mężczyzny, no tu idzie taki jakby koniec tego um, związku, może nie tak związku, jak um, że nie wyszło to, czego chciałeś, że ty czekałaś, ale jednak nie wyszło. Ty i on jesteście w chłodnych energiach, gdzie każdy pokazuje swój charakter, gdzie każdy może nie pokazywać swoich uczuć. Jesteście jednakowymi charakterami. I tu wyszło tak, że no nie wyszło, można tak powiedzieć. A co trzeba zrobić, żeby udało się? Pierwsze to, że ja mówiła, pójść do świętych miejsc, żeby zmienić swoją energię. A ty zmienisz tutaj. Wygląda tak, żeby mężczyzna zaczął i pokazywać swoje uczucia i tak samo nie być chłodnym, to tu mężczyzna um, muszę zobaczyć w tobie kobietę, która e, taka jest to, żeby ty byłaś stabilna, taka stanowcza, niezależna, e, taka silna charakterem. E, tutaj bardzo musisz być taka przyciągająca wyglądem. To możesz zmienić się albo coś tam na włosach robić. E, tu może być ubrania takie, które gdzieś tam przyciąga poglądy mężczyzn. Tu może być energia taka w tobie, że gdzieś tam taka seksualność, która ty idziesz, a ty nie idziesz, a ty płyniesz. To, że ty dbasz o siebie, tak jakby w, kupujesz coś dla siebie. Ty możesz też pozwolić sobie jakieś tam zabiegi albo gdzieś chodzenia na jakieś zajęcia. Tak jakby pokazujesz to, że tobie, że ty możesz sobie dużo pozwolić, można tak powiedzieć. I tu wygląda tak, że ty musisz pokazać jednak temu mężczyźnie swoje zainteresowanie. Zainteresowanie w jakim? To, że ty masz jednak uczucia. To nie znaczy, że ty wprost musisz powiedzieć, że on, że ty go kochasz, czy takie nie, że szczerze kochasz, bo tutaj jest ta miłość. A to, że ty jak będziesz w takich energiach, ty będziesz taka mm, kobieta, która troszeczkę gra rolę, gdzie ty możesz coś powiedzieć o swoich uczuciach, ale to, że to będzie takim, takim słowem, takim, że, że coś, na przykład, to takie gdzieś tam powiedzieć mu, coś się ze mną dzieje, sama nie wiem co to. Jakby ty nie mówisz, że ty go kochasz, ale w ten czas on zaczyna to rozumieć, że ty zaczynasz zakochiwać się. I y, takich od słów może więcej. Mo, dla ciebie to teraz dziwnie brzmi to, co ja mówię. Ja wiem i rozumiem. Ale tu mężczyzna też taki ma charakter, który ciężko mu otworzyć się, który też taki, że od, no nie może mężczyzna powiedzieć o swoich uczuciach. To tu, kiedy ty wejdziesz w tą energię takiej kobiety, takiej gra, która gra rolę, gdzieś tam bawi się troszeczkę emocjami, takie emocje pokazuje i z nim tak jakby pokazuje emocje, do niego żartujesz. I w tenże czas o tak tymi słowami jego gdzieś tam mm, kręcisz, bo to takie kręcenie idzie i to on to też to lubi, nie? Jakby. I on zacznie inaczej trochę rozmawiać. Tak.
E, może tu nie będzie nie wiadomo jaka od niego od, taka oddacza, może ta, że on zacznie coś tam tak aż, aż mówić. Nie, ale początek będzie inny. Na pewno nie taki, który teraz macie, że bo teraz tak jakby nic po prostu. Możecie, tutaj taki może być i dla związku, że możecie mieszkać razem, ale jakoby nie być razem. Tu możecie być w związku, ale każdy sam po sobie, albo jak nie sam po sobie, to po prostu nikt nie chce mówić o uczuciach swoich po prostu. Nikt, może ktoś, możecie, ty możesz mieć chęć na związek i on, ale nikt nie powie o tym i każdy czeka, że ktoś ma być pierwszy. No tu akurat będziesz pierwszy ty, powiem, że bo od ciebie idą karty i liczę, że nic się z takiego dziwnego i strasznego w tym nie jest, tylko ty musisz wejść z tej energii w tą energię. Ja mówiła, jaka to kobieta, że to bardzo przyciągająca kobieta, ale swoją energię, swoje takim pozytywnym, że ty zawsze taka nastroju, zawsze taka haha, hi, hi, no tak, no nie, to taka gra to, gra, nie, od jakoś rolę gra. Dobra, co jeszcze? Musisz nie bać się zmian. Nie bać się zmian, po prostu. Też pokazywać jemu, że ty nie boisz się zmian, że ty też nie boisz się do niego przyjechać, że ty możesz pokazać jemu, że jaka by nie była odległość, ale ja wiem, że, ja, że my możemy spotkać się i nic się nie dzieje. I on, powiem, że troszeczkę inaczej podejdzie. On będzie chciał z tobą spotkać się, romantyczna randka, i on zacznie pierwszej, powiem tu, pisać o związku tutaj, ale stabilnym związku. On całkiem inaczej zacznie myśleć. Teraz mężczyzna sam po sobie idzie. Jakoby pokazuje się, że on kawaler, że on nie chce związku, ale te zmiany w tobie spowodują to, że ty zaczniesz mówić, o tak grać. To nie znaczy, ja mówiła, że tam mówisz, kochasz go, nie. On zacznie zmieniać podejście też w kierunku ciebie i on zacznie mówić o spotkaniu, ale taka romantyczne spotkanie, całkiem inne. To nie ten mężczyzna, jak to będzie. On będzie pisać o związku, że tam damy radę, że ty będziesz czuła, że jak to jesteś w związku, w stabilnym związku, on będzie tęsknić, on będzie flirtować. O uczuciach nie będzie mówić, może nie, ale flirtować o takie coś będzie. I tutaj tylko dlatego, że ty zmienisz e, takie swoje podejście i sama w sobie zmienisz. Ja mówię, że to może być ubranie zmienione, to może być włosy, to może być taka energia, że ty po prostu i też, że ty nie siedzisz w domu tutaj, ty ubierasz się ładnie i ty musisz gdzieś wychodzić, od, bo możesz być z koleżanką.
Możesz też, bo te kobiety, które takie energetycznie, oni nie siedzą w domu, oni muszą gdzieś wychodzić, gdzieś iść, coś się zobaczyć, coś i siebie <laughs> pokazać. I tutaj tak to działa, nie? Że, że to mm, tak jakby energia zmieniona. Ty patrzysz, że wszystko w twoich rękach i ten mężczyzna też, i ty możesz jego obkręcić, no to tutaj akurat tak zadziała. I miesiąc czasu i mężczyzna twój w, można powiedzieć, który już będzie myśleć o stabilnym, o stabilnym związku i będzie pisać. Od, od to tobie trzeba zrobić.